W średniowieczu zwrócono uwagę na naturę kota, tak odmienną od psa. Niezależni wrogowie myszy byli bardziej wstrzemięźliwi w kontaktach z człowiekiem. Pozostawali nieodgadnieni. Zdawało się, że zbliżają się do ludzi z czysto praktycznych pobudek. W miejscu upraw i składowania zboża z łatwością mogły upolować gryzonie. Chrześcijanie przyczynili się do odebrania kotom statusu świętych z czasu antyku. Skojarzyli je z diabelską mocą. Ludzie wciąż byli wdzięczni kotom za łapanie gryzoni, ale jednocześnie rozpoczęły się ich prześladowania. W XII-wiecznej Brytanii rutynową praktyką było rzucanie kamieni w kota, który wszedł na prywatną posesję. Nasi obecni pupile byli również mordowani, wieszani, topieni lub paleni. To sprawiło, że populacja europejskich kotów przybyłych z Bliskiego Wschodu zmalała aż do 1/10. Nie wszyscy pozostawali jednak kocimi oprawcami. W XIII wieku członkowie cysterskiego zakonu żeńskiego mogły posiadać jednego kota. Chronił on ich izby przed szczurami i pozwalał im lepiej znieść długie godziny samotności. Słynący z miłości wobec zwierząt i życia w zgodzie z naturą franciszkanie również respektowali prawa kotów.